Jak na prawdziwą fankę numer 1 Disneya, coś mam za mało figurek Disneyowych z innymi postaciami. Z reguły tylko wiecie, Stitch i Stitch i Bella to też.
Angel. Kubuś Jumbo, którego nie pozwalałeś mi złapać.
Pozostałe postacie też u mnie zasługują na miejsce. Dlatego postanowiłam zamówić z mojego ukochanego Miniso drogie figurki właśnie z pozostałymi postaciami.
Tu jest Stitch, oszukałaś nas!
No tak, ale oprócz Stitcha jest wreszcie Kubuś Puchatek, Myszka Miki, kto tu jeszcze jest?
Dobra, to celujemy w Stitcha.
Buzz Astral. No na pewno nam się uda.
Trafić Stitcha!
Jeśli też kochacie bajki Disneya, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a ja, która jeszcze nie straciła wszystkich swoich paznokci Disneyowych, zapraszam na wielki unboxing!
A jak się figurka zepsuła?
Sądzę, że gorszą drogę odbyła po drodze.
I zaczynamy! Co my tu mamy?
Ja oczywiście chcę zdobyć Stitcha, ale również zależy mi na Kubusiu Puchatku z prosiaczkiem. No jest turbo sztos.
Ej, czy to są pocztówki Pipi?
Zacznijmy. Tu mam super dar.
Ogólnie tak, ogólnie to zaczęło się pajacowanie. Ty,
To są ogólnie retro znaczki. Ja jak byłam mała, uwielbiałam zbierać znaczki. Do dziś mam tą moją kolekcję i sobie czasem coś tam...
Mogę ci coś powiedzieć? Ty widziałaś, że to są znaczki, a ja na początku myślałem, że to jest mikrofala. <laughs> Myślałem z daleka, mówię, mikrofala?
W którym momencie?
Co? Jaka głupia edycja z mikrofali?
Jak to?
No myślałem, że wystają z mikrofali.
Mhm.
Z daleka tak to wygląda.
Kojarzy mi się vibe'em troszeczkę z hotelami disneyowymi, więc udajmy, że to są pocztówki, nie pocztówki, że to są znaczki właśnie z tych hoteli. No dobra, otwieramy! Jeju, ale się cieszę! Będziesz to, słuchaj, mamy tyle do odkrycia, więc na pewno zbierzemy całą kolekcję. Chyba już od razu wiem, kogo zostaniemy. Zaspoilerowałam sobie.
Buzz Astral!
Ej, czemu to jest od razu tu? To powinno być pod spodem.
Łatwo zrobić to, wiesz? Ja ci pokażę jak.
Patrz, znowu mamy kod do Miniso.
Tak? Pokażę ci coś? Patrz, masz to? Do góry nogami otwierasz.
Ale tutaj jest suwak.
Ale do góry nogami i ogrywasz system.
Niesprawiedliwe. No dobra, patrzcie, mamy tutaj Buzza Astrala. I czy faktycznie on tutaj będzie?
Buzz Astral!
Uuu, patrz, elegancko, żeby to, wiesz, wyglądało jak w takiej gablotce.
Ej.
I
Nie, nie, nie będę tego komentować. Pipi, Pipi, w tym momencie przesadzasz.
Pipi, proszę cię. Tu otwieramy i w środku wyciągamy naszego... O kurczę. Ej, tego się...
Ładne.
Myślę, że to nie będzie 3D.
Oj, o matko.
Znaczek, z którego wychodzi Buzz Astral. Ja myślałam naprawdę, że będzie takie, wiesz, jak magnes na lodówkę płaskie.
Dobre to jest. To jest fajne.
Możesz napisać od kogo, dla kogo. I naprawdę można to wysłać na przykład z Disneylandu komuś jako taki paczuszka.
Fajne. To jest sztos.
I 10 na 10.
I teraz najgorsza rzecz, jaka może być. Same bazy astrale w tym. Tak jak w filmie.
Nie, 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 nie.
No wiesz, że tak stały, cała ta półka bazów. <laughs>
Nie, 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 nie. Weźmy najbardziej jeszcze zniszczonego, bo od nich zaczniemy. Może to właśnie Buzz tyle ucierpiał, bo próbował się wydostać z tego, dlatego jest taki pognieciony. Pipi, co ty dzisiaj wyczyniasz?
Pipi, proszę cię, możesz się uspokoić teraz?
No właśnie, ona... Nie.
No.
Ona znalazła Stitcha i chce nam pokazać, że na pewno trafimy tu Stitcha.
A, że... Tak. Choinko ma, choinko ma, dziś coraz jaśniej.
Choinko ma, ty świecisz. Ale to się wygodnie otwiera.
Stój, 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 nie, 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 tak do góry nogami.
Czekaj, czekaj, ja to wyrzucę po prostu.
Tak, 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 nie pokazuj, nie wolno.
Patrzę się na was. Patrz, jakie kombinowanie.
Patrz się nam w oczy. Pojedynek z widzem na oczy, dawaj.
No i kto wygrał?
Widzowie, jeszcze nie skończyłam.
Nie, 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 nie.
Czekaj, skończymy teraz, proszę bardzo. A, chyba już nie.
<laughs>
Lampy mnie świecą, ale ogólnie jestem dobra w pojedynkach nawet.
Napiszcie w komentarzu, czy wygraliście z Muffinką.
No dobra.
Buzz Astral!
To nie jest Buzz Astral, to jest jakieś piórko.
Bambo Dumbo!
Dumbo! Ja lubiłam tą bajkę, ale zawsze na niej płakałam.
Nie oglądałem jej chyba nigdy całej.
Zawsze wyłączałam ją w momencie, jak on się huśtał na trąbie swojej mamy, która była zamknięta w klatce. No po prostu ja nie wytrzymywałam psychicznie.
No rozumiem.
Dalej to już było dla mnie za ciężkie. Ładnie, bardzo fajnie. A jeszcze tutaj trzyma piórko, które mu pozwoli latać. Pomerdamy go. Trochę w nos to będzie latać. Tylko trzeba włożyć tutaj pióreczko jakimś sposobem. Ale oglądałam też w samolocie film Dumbo i obejrzałam go do końca. Nawet nie wiedziałam, że to ma dobre zakończenie. <laughs> Ale powiem ci, że jak znajdę w tym powtórkę, to na pewno ją komuś wyślę, więc i tak jakby będzie fajnie.
Nie, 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 zero powtóreczek, rozumiemy się?
0.
Zero powtóreczek. Ile jest wszystkich?
No dobrze.
6 czy 7? Nie, chodzi mi do trafienia.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, a mamy do trafienia 7. Sekretna, ale ona jest pokazana w ogóle. Powinno być napisane, że rzadka, nie sekretna, skoro jest pokazana.
No tak, tak, tak.
Więc tak trochę dziwnie, ale to nie zmienia faktu, że chcę trafić naszego Kubusia Puchatka. W ogóle w atrakcje Kubusia Puchatka w Disneylandach są cudowne, ale najpiękniejsza atrakcja Kubusia Puchatka jest w Japonii. Serio. W pozostałych jest taka okej.
Bo w Japonii kochają Kubusia Władka.
Wiem. A my nie byliśmy w tym Japonii chyba.
No, byliśmy.
Nie, byliśmy w Kalifornii. Nie spojrzałam się na kartkę, ale zobaczyłam ucho.
Powtórka. Dumbo!
No przed chwilą powiedziałam o tych powtórkach, no że jedna mi się przyda, żeby komuś jedna.
Witamy. Witamy serdecznie pana Dumbo. Możesz już ten nie powtarzać nic o powtórkach, co?
Ja już nie chcę powtórek, przepraszam.
Ja nie chcę mieć latających słoni w domu.
No dobrze, ale jeszcze damy mu pióreczko, żeby sobie trochę polatał i przechodzimy do kolejnej niepowtórki. Jestem mega ciekawa, co takiego dostaliście na święta. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu. Ja oczywiście na Mikołajki zapas lasek cukrowych, a pozostałe może wiecie z innego vloga, więc się nie wypowiadam. Co my tu mamy? Kubusia Puchatka pewnie, 100%.
Kubuś Puchatek albo Dumbo razy 3.
Czekajcie, nie chcę tej karteczki. Wyrzucamy karteczkę. Okej. Być może.
No to fajnie.
Teraz mamy tutaj... O nie.
O nie.
Wygląda jak trąba. Chociaż...
Żartujesz. Dobra, otwieraj.
Ale nie ma uszu. O nie, albo ręce Buzza Astrala.
Muffinka, możesz to otworzyć? No to fajnie.
To może być wszystko. Proszę cię.
Możesz nie patrzeć przed widzem.
Ale nie, ja spojrzałam tylko kolory. Jest!
O matko, Mike!
A ty lubisz.
Mike! To jest Mike!
I tak bardzo lubi tą bajkę.
No oczywiście, że tak, to jest jedna z najlepszych bajek.
I mamy jeszcze dla nich
Fory i spółka!
Ja też na nich płakałam. Najgorszy moment to są przykre bajki.
Co?
Najgorszy moment to był, jak ona chciała otworzyć tą szafę, a go już tam nie było. O, nie no, moje serduszko.
Potem się spotkali.
Cicho, nieważne. To jest jakiś aerobik?
Dzisiaj rozciągamy bioderka! I tak, i lewo, i prawo.
Mi się wydaje, że ona testuje cierpliwość tej sofy.
Albo cierpliwość naszą. No mówię, rozciągamy bioderka!
Spadniesz, kuperaj to ci spada z tego. Alfred, weź ją stąd, no. Ogonek Alfreda. Oczywiście Alfreda możecie znaleźć na naszym sklepie mufinki.pl. A Pipi, proszę. Dzień dobry. <laughs> Alfreda!
<laughs>
O, patrzcie, to jest Alfred, a tu jest myszka Miki do zdobycia i to dwie. Jedna jest sekretna, więc może Alfred nam tutaj zmieni troszeczkę situation. Mogliśmy mieć jedną powtórkę, bo mamy 8, a jest 7 do zebrania.
Chcemy Stitcha. Stitcha chcę.
Kubusia Puchatka.
Stitcha.
Kubusia Puchatka.
Stitcha.
I w tej saszetce, o patrzcie, to teraz było z boku i nie widziałam, co jest. To było dobrze wsadzone. To jest myszka.
Kapitan Hak!
Alfred nam pomógł zdobyć myszkę. I czy jest sekretna, czy to nie jest sekretna?
Żartuję, że to jest rzadka. Żartuję, że to jest sekretna mysz.
Nie, to nie jest sekretna, ale jest to myszka Miki, czyli Alfred nam się poszczęściło dzięki tobie.
Okej.
Ktoś chce jakieś kupony do Miniso? Może kiedyś ich użyję.
Jakbyście jechali tak, to dajcie znać.
Ej, my byliśmy ostatnio, a nie wzięliśmy tych kuponów, mieliśmy z tamtego.
Mhm.
I to się jakoś umieszcza gdzieś, żeby on to... O, jest! Czekaj, czekaj, czekaj. A nie, nie, na pewno nie tak.
Cześć, Pipi.
O, już wiem! Zostały nam 3 i mamy tylko jedną powtórkę, więc naprawdę jeszcze możemy zdobyć całą kolekcję. Widzowie, trzymajcie kciuki i teraz, żeby nie trafić żadnej powtórki, wszyscy w komentarzach piszemy Alfred.
Alfred, mała myszka.
Mała? Może nie taka mała.
Pipi.
Pipi!
<laughs> Dobra, dawaj nam tutaj tego pięknego Stitchusia.
Nadal.
To jest on.
Kubusia Puchatka.
Stitchuś, patrz na to.
To nie będzie ani Dumbo.
Możesz nie podpowiadać, pokazuj to wszystkim, a nie 3, 2, 1.
Chciałam zobaczyć.
<gasps> No i co? Ohana, Ohana jest.
Ohana! Znaczy rodzina!
Wiedziałem, że będzie Stitchuś.
Lila, Awokila, no money, Ohana! Skąd wiedziałeś, że to będzie Stitchuś? Przecież
No przecież to było pewne, bo każdy Stitchuś jest w takim opakowaniu. Co?
ładne. Cieszę się. Co prawda mówiłam, że mamy dużo Stitchów, ale to nie zmienia faktu, że cieszę się znacznie.
Nie wiesz, to jest bardzo ładny zestaw.
Tak.
Szczerze, piękny jest, będzie super wyglądał na półce.
Wiem, które jeszcze mi się podobały. Otwieraliśmy w pokoju dzwoneczka w Disneylandzie Tokio książki.
Książki.
Tutaj macie filmik. One były przepiękne i to jest również piękne, no bo też były z Miniso. Ale sztos, kitek, kiedy jedziemy do Disneylandu?
Nie wiem, zostałem Kubuś Puchatek i najrzadsza figurka. Dawaj, proszę cię, traf.
Kogoś Puchatek, no.
No mówię, Kubuś Puchatek i najrzadsza.
A tylko?
Co?
Tylko dwójki?
No mówię.
No nie.
No nie, Kubusia nie będzie.
No nie.
Tak, nie będzie Kubusia. Dwie powtórki lecą.
Czemu tak mówisz? Ale on jest tutaj, on musi być. No i źle otworzyłam przez ciebie.
Teraz będzie powtórka, widzowie.
Kitek, ale ja wcześniej powiedziałam o powtórce i była, więc możesz nie mówić o...
Będzie Stitch.
Widzowie napisali Alfred w komentarzu, nie będzie tu powtórki. Ci też nie napisali, mają chwilę.
Zobaczymy. Dla mnie Stitch albo będzie to Potwory i spółka.
Mają chwilę.
Proszę otwierać i wyciągaj. 3, 2, 1.
Wait a minute.
Co jest?
Buzz Astral, ale czekaj.
Jak poza stronę?
My mieliśmy we wcześniejszym Baza Astrala skrzydełko. Ups. Ej, to może gdzieś się tu wala, bo wiesz.
No cóż.
Przynajmniej wiem, że tutaj trzeba wsadzić skrzydełko.
Szczerze nie trafiłem z powtórką.
Byłam pewna, że to będzie myszka.
Wiesz, że tu musi być Kubuś Puchatek, którego chcesz trafić.
O, super.
Tak widzowie wygląda Kubuś Puchatek i niestety nie trafimy go.
Ale prosiaczek tu jest, świnka, świnka, muffinka, no to jest przeznaczenie, żebym ja go zdobyła. Ej, szczerze byłam pewna, że przez to, że jest tutaj, będzie jakiś taki najczęstszy.
Ale to jest specjalnie tak ograne, żeby nie było tak często.
No, tak jak Bella kiedyś chciałam trafić, też była na tym.
Wiesz, taki bait.
Co jest?
Kitek, wróćmy do początku odcinka, kiedy zapowiedziałeś kopię bazów Astralu.
<gasps> Serio, bo Astral to będzie po raz trzeci!
Nie mój Kubuś. Ej, to jest wszystko twoja wina.
Coś nie.
Przed chwilą powiedziałeś, że będą powtórki. Widzowie napisali Alfred w komentarzach, ale to była twoja wina, że zdobyliśmy te powtórki. Bo zapeszyłeś.
Nie, to była wina tego, że tak zamówiłaś!
A gdzie jest moje skrzydełko? Bazie Astralu, czy ty masz swoje skrzydło?
Nie każdy ma skrzydełko.
No weź!
Żartujesz.
Jest jakieś?
Znalazłem trzecie skrzydełko.
Znalezione skrzydełko, proszę bardzo.
Dobra, ogólnie oceniam, że jest dobrze.
Na koniec świata i jeszcze dalej!
I jeszcze dalej!
Powtórki na pewno wyślę i podpiszę je, wiecie, od kogo dla kogo, bo jest to mega cute.
Trzy bazy astrale!
Wow.
A wiesz, kto ostatnio narysował Toy Story?
Werka na Robloxie!
No właśnie, więc tu będzie jeden baz dla Werki, jeden Dumbo dla...
Nie. <laughs> Najbardziej mi się oczywiście podoba z tego Stitchu, ale Dumbo jest piękny i Mickey jest piękny.
<laughs> Nie, a mi nie.
Ale ty wiesz, że uwielbiasz potwory i zwierzęta.
Zdecydowanie najpiękniejsze kolory ma. Ma takie jaśniutkie kolory i one są tak uśmiechnięte, tak.
Napiszcie koniecznie, która z figurek Wam podoba się najbardziej. No i cóż, i czy chcecie, żebym próbowała jeszcze je otwierać i znaleźć naszego Kubusia Puchatka. A my, słodziaki, widzimy się na tym Disneyowym odcinku. Buziaki, pa!